Kurwa, nikogo nie ma, ty po- pojebałeś trzysta pięćdziesiąt lat się chyba spóźniłeś, co najmniej, bo z tego co pamiętam, z historii nigdy nie byłem dobry, ale wiem, że na Jasną Górę trzysta pięćdziesiąt lat temu był jakiś atak, kurwa, a ten pobiegł teraz, nie?
Jakiś, poczytaj jaki i wtedy pogadamy, kurwa, jakiś atak.
Dlatego powiedziałem, że z historii debilu nie byłem dobry. Ale ty w niczym nie jesteś dobry, ty się masz za fajtera, a kurwa cały czas klepiesz.
Słuchajcie, nie, nie, słuchajcie, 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 nie, nie, słuchajcie, nie, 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 no, no nie, nie podejmę tej dyskusji, no bo
A wiecie, Kasjusz, a wiesz...
Bo nie masz argumentów, no, nie masz argumentów.
rynsztok, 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 jeszcze raz rynsztok i nie będę brał w tym udziału.
Kasjusz, Kasjusz, wiesz dlaczego tam nikogo nie było? No bo tam się każdy często chowa. Eee...
Ale ty masz żarty, Pawłowski, naprawdę.
Ja jestem z siebie dumny, ja jestem z siebie dumny, to jest najlepszy dzisiejszego wieczoru.
Dlatego nie jesteś znanym stand-uperem, nie?
Najlepszego.
Bo jak ty masz takie żarty, to naprawdę.
No, masz rację, no. Ja byłem na Comedy Central, a ty nie, nieważne. E, twoje życie to jest Comedy Central, tak czy siak.
Ale tam kawę, kawę tam podawałeś?
E, e, lecimy dalej, lecimy dalej. Kacper, Kacprze, e, pytanko.
Pawłowski stand-uper, nie?
No ja wiem, <laughs> Kasjusz Wojownik M M A, nieważne, dobra.
Naprawdę.
Lecimy, lecimy. E,
Ja, ja mam dwa zero, ja mam dwa zero w M M A.
M M A, wojownik M M A!
A ty? A ty, Pawłowski? Co masz?
dwa zero to...
Ty kurwa garnitur nawet nie masz eleganckiego.
No masz rację, mój jest czarny na twój pogrzeb, nieważne, dobra, lecimy dalej. E, ja naprawdę nie chcę, jakby ja nie jestem, ja nie jestem z dupy, ja nie jestem z dupy, ja nie chcę robić afery, moi drodzy. E, bawimy się, bawimy się, uhu, lecimy.
Ale wyglądasz jak z dupy.
E, no ja wiem, <laughs> nie, nie będę, nie, nie będę tego komentował.
Widzisz?
E, Kasjusz, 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 bardzo cię proszę, Kasjusz, bardzo cię
Moje żarty ciebie rozśmieszają, a twoje mnie nie.